Serwus. Mam nadzieję, że wczorajsza lekcja o uważności jedzenia została przez Ciebie przerobiona. Jeśli nie, to wróć do niej. Ale przerabiaj te lekcje codziennie. Jedz jedząc. Jedząc jedz. Taka była lekcja właśnie wczorajsza. A dzisiaj zajmiemy się naszymi słowami. Tym, co wypowiadamy na co dzień. Bardzo często używamy w takim języku naszym potocznym dużo wypełniaczy, które no nie brzmią fajnie, bo na przykład a wiesz co, a wiesz, aha, no dobra. Coś w tym rodzaju. Opowiadasz coś, opowiadasz i mówisz, no i wiesz, i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy, ja tutaj się troszeczkę posiłkuję, bo wiadomo, że sobie to zapisałam, no i wtedy nie masz takiej konkretnej wypowiedzi, tylko mówisz, żeby mówić. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby jednak tych wypełniaczy nie stosować, żeby nasz umysł był na tyle jasny, żebyśmy wypowiadali słowa tu i teraz takie, które mają znaczenie. Po co sobie gdzieś zaśmiecać swoje słownictwo właśnie takimi wypełniaczami? A więc zwróć uwagę od teraz, jakie słowa wypowiadasz, ile w Twoich wypowiedziach znajduje się takich wypełniaczy. Często też mówimy, no, coś tam mówię, mówię, tak, i mówię właśnie tak, albo takie potwierdzenie tak. To też nie jest fajne. Po prostu niech to wszystko płynie. Każdy z nas ma swoje zdanie, więc nie narzucajmy czegoś komuś, a też rozmawiając, mówiąc, niech te nasze wypowiedzi będą takie pełne, a nie zapełnione tylko tymi wypełniaczami. Czyli nie używamy wiesz co, mhm, aha, aha, no dobra, no wiesz, tak? Coś w tym rodzaju. Generalnie to ci powiem, że kradzież to jest, no wiesz, ona nie jest dobra. No, przecież to jest bez sensu w ogóle. Bardziej chyba by było tak. Słuchaj, kradzież wcale nie jest dobra. I kropka. Czy to jest lepsze stwierdzenie? Ja tylko dałam taki przykład, ale bardzo często gdzieś coś bardzo tak naokoło mówimy. Konkretnie, konkrety. Tu i teraz. Jasny umysł. Ja też nie jestem zwolenniczką wypowiadania takich słów jak masakra, martwić się, I muszę. Te trzy słowa z mojego słownika już dawno wyleciały. I też Ci to proponuję. Miej uważność, właśnie miej uważność na to, co mówisz. Masakra. To jest tak teraz często popularne słowo wypowiadane przez ludzi, a wiadomo, że energie krążą, że jest wszechświat, gdzie niech tak każdy wypowiada to słowo i to w takim po prostu języku potocznym coś opowiadasz i mówisz masakra. No nie mów tak, bo to wcale dobrze nie służy energiom, to wcale dobrze nie służy światu. Niech każdy wypowie to słowo, na minutę ileś tam ludzi wypowie to słowo, to rzeczywiście to wszystko się kumuluje. Nie przywołujmy takich rzeczy. Unikaj też słowa martwić się, bo martwić się to jest tak, jakbyś mówił, że ktoś jest martwy. Martwy. Martwić się, martwy. Unikamy tego słowa. I ja już od 10 lat czy 11 nie używam słowa muszę. Zamieniłam je na chcę, mogę. Więc miej uważność też na wypowiadane słowa, bo słowa mają moc. I przede wszystkim też te trzy takie słowa kluczowe moje, których ja unikam, co Ci powiedziałam, to postaraj się też ich unikać. No i tych wypełniaczy. A zobaczysz, jak fajnie będziesz miała uważność właśnie na to, co mówisz. Pozdrawiam Cię serdecznie, Izabela.